Styl, mam styl, własny, własny, ma go nie każdy, ja mam styl, masz ty. Majki na broni, flagi na maszty, to zaszczyt, na front idziemy bronić rapy.
Ładuję karabin wersami, rozsadzam słabek dynamit, nawijam tomami, tonami, reszta za nami ziom. Braga proforma za swoich bomba, starszych nie bronię, bo jedyne co mają to swe chujowe flow. Płyty nie wydam, na chuj mi plastik, piszę szesnastki, studio piszą szesnastki, mam już to. Jak słyszysz ode mnie sztos, mokry się robi krok, słabi raperzy są chuja i tak już przez cały rok. Rok.